To ten rap nagrywany nie dla fejmu, nie dla many. Mówisz temat przewijany, wałkowany ze 100 razy. Wszystko ma wiele odbić, jak ludzie wiele twarzy. Weź od takich odbić, zanim zdąży się sparzyć. Nie jestem by radzić, ani sądzić, lecz by zaradzić temu, co wadzi. Powiększa defekt twojej jaźni, we własnej osobie rap, a nie wyobraźni. Usłyszą go w grobie brat, powstaną umarli. To jak zderzenie światów, ty weź to ogarnij. Hipnoza działa jak psychoza, teraz wjeżdża ci na czajnik. Nigdy tego nie lekceważ, z zajebistym stylem wjeżdża na osiedla rap, rzeźnia ze skurwysynem. Czas wykazać potencjał flow, co nigdy nie zginie. Wersja nieśmiertelna w rymowanej lawinie. Nielegal, podziemna sekcja jak sekta kultystów. Ten rap morderca kurew walczy jak 300. Stanie murem za honorem, zagra fair na boisku. Biorę to co swoje, to jest projekt bez żadnych domysłów. Cięć z pięć bez lipy, weź to w cudzysłów. Wersja nieśmiertelna. To ten rap, który mówi, rap, który żyje. To ten rap, co oddycha, rap, co ma siłę. To wersja nieśmiertelna, MBS me imię, przepowiednia się spełnia. Rap nigdy nie zginie, to ten rap, który mówi, rap, który żyje, rap, co oddycha, rap, co ma siłę. To wersja nieśmiertelna, MBS me imię, przepowiednia się spełnia. Rap nigdy nie zginie. W obrazie codzienności, w fazie nieprzytomności, w razie konieczności weź życie rozmyj i podsumuj. Wyciągnij wnioski, czy ten stan beztroski zaprowadzi mnie gdzie chcę, gdzie nie istnieją troski. Krew buzuje w żyłach, choć żyła rap maszyna ruszyła jak pociąg na szynach, jak heroina. Wkręca się na dyniak, uzależnia jak morfina. To nie są puste słowa, jak silikonowe biusty zawsze. Konkretny towar idealnie wyważony. Robię rap nielegalnie i nie liczę na miliony. Swoje hasła głośno krzyczę, jestem tym uzależniony. Rap obrazem codzienności zajebiście wyrażony. Wersja nieśmiertelna, jej mocą jestem przerażony, jej esencją zarażony, na fałszu odporniony. Patrz jak patrzą na ręce pierdolone ikony hajsu i mamony, lansu oraz sławy. Weź do tego się zdystansuj i też to w sobie zabij. Nie uczę cię jak żyć, ale jak słowa nie zabić. Sprawić, żeby przetrwało i po wieki trwało. Wersja nieśmiertelna, sklejona w całość. To ten rap, który mówi, rap, który żyje. To ten rap, co oddycha, rap, co ma siłę. To wersja nieśmiertelna, MBS me imię, przepowiednia się spełnia. Rap nigdy nie zginie, to ten rap, który mówi, rap, który żyje, rap, co oddycha, rap, co ma siłę. To wersja nieśmiertelna, MBS me imię, przepowiednia się spełnia. Rap nigdy nie zginie.